Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale Króla Pustkowia. Dziś bardzo interesujący, a może i nawet kontrowersyjny dla niektórych film. Mianowicie wczoraj przeczytałem sobie artykuł na stronie telewizji Republika, że ludzie na całym świecie mogą sobie zamówić pociski rakietowe z dedykacją dla ostrzeliwanych Rosjan. Zachęcam Państwa teraz do obejrzenia krótkiego reportażu, a potem przejdę już w tej drugiej części filmu do krótkiego dosłownie podsumowania. I teraz zwróćcie, drodzy Państwo, uwagę. Za Katyń. Pociski rakietowe z dedykacjami dla ostrzeliwanych Rosjan. Czytamy w tym artykule na stronie TVP Republika. Cudzoziemcy będą mogli zamawiać napisy na rakietach, którymi ostrzeliwane będą siły rosyjskie. Można w ten sposób będzie zamówić specjalną dedykację dla rosyjskiej armii, na przykład za Katyń. Uzyskane w ten sposób środki zostaną przekazane armii ukraińskiej. Jak poinformował dyrektor fundacji Wróć Żywy z Ukrainy oczywiście Taras Czmut, cudzoziemcy będą zamawiać napis i wybierać nawet rodzaj pocisku. Żołnierze ukraińscy naniosą go na rakietę i zrobią jej zdjęcie dla klienta. No będzie się można też pochwalić oczywiście w mediach. I drodzy Państwo, czytamy dalej. Dla wielu osób z całego świata ta wojna to osobista historia. Za pośrednictwem wolontariuszy będą oni mogli teraz pomóc naszym siłom zbrojnym i zemścić się za doznane krzywdy. Wszystkie środki zostaną przekazane armii na łączność, zakup nowego uzbrojenia i tym podobne. Ekspert zajmującego się tematyką wojskową ukraińskiego portalu Militarny Oleksandr Archat wyraził przekonanie, że projekt ten nie tylko pomoże skutecznie likwidować wroga, ale też dla przyjaciołom Ukrainy za granicą poczucie, że oni również walczą z totalitarnym reżimem. Przypomniał, że już wcześniej zdarzało się umieszczanie na rakietach napisów w jakimś obcym języku, na przykład po polsku, za Katyń, albo po czesku, za rozstrzelaną praską wiosnę. Przejdźmy teraz do krótkiego omówienia tego materiału. No i co wy, drodzy Państwo, na to? Co o tym sądzicie? Stosunkowo szybko nienawiść przerodziła się w pożądanie. Nie sądzicie?
Za Katyń, za praską wiosnę, za 17 września 1939 roku. Te wszystkie napisy można sobie tam na tych rakietach umieszczać. Za co jeszcze, pytam się do cholery. Mam żyć w ciągłym żalu i pragnieniu zemsty, by ci mordercy żyli we mnie po wieki. Czy może być inaczej? Jak tylko tak, że zemsta jest pragnieniem dokonania czynu tożsamego, gdyż oprawca zagnieździł się w nas, żyje sobie, zgwałcił nas, jest nami, stał się nami. On żyje, ów oprawca, i wywoła kolejną wojnę i kolejne konflikty. Jeśli nie będziemy się posługiwali funkcją wybaczenia i nie zechcemy wreszcie stworzyć nowej kultury, opartej na odzieraniu naszego życia ze złudzeń. O tej nowej kulturze powiem jeszcze nieco dalej. Religia chrześcijańska chciała ludzi nauczyć wybaczenia, ale jak widać jest to jałowe wybaczenie, zawsze w imię jakiegoś bożka, który wywoła wojnę. Historia, drodzy Państwo, to pochód zbrodni, pochód zwycięzców i pokonanych. Zwycięzcy będą gloryfikować podbój wśród pokoleń spokrewnionych ze sobą, zaś pokonani per analogiam żądni będą krwawej zemsty za krzywdy historyczne. A bierze się to stąd, drodzy Państwo, że prawda nie jest wytwarzana przez społeczeństwo na całym świecie. Że zło moralne mające służyć kulturowemu postępowi nie jest właściwie wykorzystywane, nie jest spożytkowane. Przeto zawsze przeistacza się w zło destruktywne. Każdy walczy o przetrwanie, o utrzymanie własnej pozycji, o władzę, a potem dziwi się, że z drugiej strony pojawia się jakaś forma tyranii, która wynika zresztą ze zbiorowej nieodpowiedzialności. Może, drodzy Państwo, Polska zrzuci się na patriotyczne pociski z dedykacjami dla albo za Lecha Kaczyńskiego najpierw. Miliard pocisków wystrzelonych na Rosję, bo przywódca kraju stracił swe życie, pragnąc budować narodową tożsamość na rozpaczy. Jeśli chcesz się dowiedzieć, jaka jest prawdziwa przyczyna śmierci Lecha Kaczyńskiego, zobacz ten film, który pojawił się na karcie u góry ekranu. A może, drodzy Państwo, wystrzelimy jeszcze pociski na Wielką Brytanię za zdradę Polski w 1939 roku i w Jałcie na przykład w 1942, za mordy narodów na całej planecie.
Co wy na to? Czy to jest nie fair? Strzelajmy pociskami. Wy, Niemcy, za Hitlera i gdzie się da. Także, no oczywiście na Watykan, że uczynił miliardy ludzi niewolnikami duchowymi za obietnicę raju. Jak się Hitlerowi poddasz, to też będziesz mieć raj. Przetrwanie gwarantowane. Poddasz się Kościołowi katolickiemu, to ten raj także osiągniesz. Tylko że wolność utracisz, a to już jest przyczynek do wojny. Zwróćcie Państwo uwagę, jak te analogie zachodzą na siebie. Być może także rodzice zapytają dziecka, czy może zechciałby pomóc światu, prawda, i swoje kieszonkowe przekazać na umieszczenie dedykacji na rakiecie, żeby spełnić dobry uczynek. No, a co zrobiłeś dobrego? Ktoś powie, a no zobacz, tutaj mam zdjęcie, napisałem, zamówiłem sobie dedykację na tej rakiecie, na tym pocisku, żeby tam ktoś, kto tym pociskiem oczywiście oberwie, żeby jeszcze przy okazji tam, no nikt tego na pewno nie zobaczy tej dedykacji, ale żeby mieć przeświadczenie, że my uczestniczymy także w tej wojnie, że jesteśmy uczestnikami tej kolejnej zbrodni, która ma się rozlać już chyba na cały świat. Tam, drodzy Państwo, żadne wojska nie walczą, tam nie ma wojska w ogóle jak z jakiegokolwiek kraju, ani z NATO. A teraz w tę wojnę wciąga się jeszcze cywili, którzy mają za swoje pieniądze oczywiście wziąć jakąś zemstę, a także doświadczyć przekonania, że w jakimś stopniu walczą z okupantem, gdy tym samym nie zdają sobie sprawy, że świat Zachodu odbija się w twarzy Putina, że to jest jedno i to samo. Dlatego też Putin powiedział kiedyś, że mamy do czynienia z takim pojęciem jak zachodnie kłamstwa. Zachodnie kłamstwa nie są niczym innym, jak tylko tym, że państwa Zachodu realizują dokładnie taką samą politykę jak Putin, tylko że bardzo często robią to w sposób zawoalowany, niewidoczny albo też taki, żeby te działania nie przyciągały uwagi opinii publicznej. Tutaj jest dla Państwa film związany właśnie z tym tematem. Nie należy się już, drodzy Państwo, zastanawiać. Nie mamy prawa budować wciąż naszego życia na nienawiści, nie rozumiejąc, że w każdym niemal szarym człowieku na ziemi siedzi ten sam Putin, który szuka podboju we własnym zakresie ekspansji i zwycięstwa, lecz ten mały człowiek oczywiście będzie walczył z Putinem, z Hitlerem, lecz nie ze sobą.
Nie ze sobą, absolutnie. Będzie walczył z Putinem, w którym odbija się twarz USA, ale nie zrozumie tego, że w tej każdej małej komórce społecznej znajdziemy zachowania, które w ostateczności, czyli poszukiwanie władzy, splendoru, podboju, zwycięstwa, jak już wspominałem, w każdej małej komórce znajdziemy dokładnie to samo, co jest w tym najwyższym szczeblu na szczytach władzy, czyli to, co dzisiaj reprezentowane jest jako zło najwyższe w postaci Putina. Jest to, mówiąc już bardzo prosto, lustro. Drodzy Państwo, żeby o dobro walczyć, trzeba pierwej własną głupotę zobaczyć. A ta wynika, głupota, z bezwzględnej walki o przetrwanie, gdzie zawsze ktoś musi zwyciężyć i zawsze też będzie ktoś pokonany, a potem rozlewa się fala nienawiści i zemsty. Czyż nie? Zaś prawda nie przychodzi po to, żeby wygrać. Prawda nie ma nic absolutnie do osiągnięcia. Prawda przychodzi, żeby rzucić snop światła na zaciemniony obszar naszego doświadczenia, aby zrobić pożytek ze zła moralnego. Wówczas bardzo często taka prawda jest palona na stosie, ale także tego człowieka nienawidzimy za to, że powiedział nam coś, co ujawniło naszą patologię. Chcemy go marginalizować, chcemy go zaszczuć, możemy go także pomówić. Ale jednocześnie ta sama nienawiść, którą żywimy do takiego człowieka, jest pożądaniem tej prawdy. Prawda nie gości na świecie, nie rodzi się wśród nas właśnie z tego względu, że paradygmat naszego życia został ustanowiony na fałszywej podstawie. Więcej dowiesz się z filmu, który pojawił się na karcie u góry. Nowa idea dla zrujnowanego wojną świata. Jest to cywilizacja, nasza cywilizacja, cywilizacją ludzi smutnych i słabych, tak po prostu, którzy na złu chcą zrobić doskonały interes i pokazać, jacy to są dobrzy, że uczestniczą w walce zbrodnej z Putinem, największym złem tego świata, i teraz będziemy kultywować nienawiść w ogóle wśród społeczeństw, oczywiście uchodząc za dobrych i poczciwych, nie rozumiejąc w ogóle nawet tego, że zło moralne musi służyć kulturowemu postępowi, a o dobro walczy się w sposób diametralnie odmienny, bo ten pochód nienawiści prędzej czy później W przyszłości obróci się w kolejną falę zbrodni. My już wiemy, drodzy Państwo, że tam na Ukrainie nikt nie walczy. Jeśli tam nikt nie walczy, to znaczy się, że w układy z Putinem weszło tyle państw i takie zostały zawiązane interesy, że gdybyśmy się dowiedzieli rzeczywiście, co tam się stało, to prawdopodobnie doznalibyśmy potężnego wstrząsu. Żadna armia nie walczy, ale teraz cywile będą się w wojnę angażować. Zwróćcie Państwo uwagę, jak przekierowana została odpowiedzialność w ogóle świata, tych wszystkich wojaków, którzy byli szkoleni po to, żeby utrzymywać pokój na ziemi. Zostało to przekierowane i zrzucone w stronę cywili. To może jednak nie róbmy już takiego cyrku, no po co ta dedykacja na tych rakietach? No może pojedźmy tam wszyscy po prostu, no cóż szkodzi takiego? Pojedziemy sobie tam wszyscy, powalczymy, pokonamy Putina, a nie będziemy tutaj szopek jakiegoś cyrku robić, skoro żadne wojsko tam jechać nie chce, no to niech cywile tam jadą. A cóż tam po takim napisie po prostu na dedykacji dla Rosjan, za Katyń, za jakąś krzywdę wyrządzoną w przeszłości. Może takiego trzeba dokonać dzisiaj rozstrzygnięcia. Nienawiść, drodzy Państwo, do Putina czy kogokolwiek, to nie jest jakaś tam sobie nienawiść, którą można było usprawiedliwić. To jest nienawiść skierowana na nas samych. My siebie wówczas nienawidzimy. Pragniemy tym samym ukarania za własne niekompetencje i brak odpowiedzialności. Za to, że wskutek zbiorowej nieodpowiedzialności na świecie wciąż dzieją się krzywdy. Odpowiedzialność zależy od jednej podstawy, od wspólnego zaangażowania jednostek w organizacji. Jeśli jednostki w organizacji walczą między sobą, wyżywają się na sobie, knują, manipulują, załatwiają brudne interesy, swoje własne machlojki zawsze będą u nich na pierwszym miejscu. Nie może to dziwić, że następnie napiętrzone zło w tym systemie pseudowartości i tak wróci do nas w postaci jakiejś tragedii. Bo z tego powodu rodzą się także mordercy. Z tego powodu przychodzą na świat bandyci, że zło moralne nie służyło kulturowemu postępowi. Drodzy Państwo, strzelajcie sobie tamtymi pociskami, jak macie ochotę. Ja strzelam innymi pociskami, pociskami prawdy i tak pozostanie. A teraz wystarczy powiedzieć oczywiście swoim dzieciom: idź i odpłać swoim oprawcom, którzy ci tam w szkole, prawda, ktoś ci coś złego zrobił. No to teraz taki pocisk trzeba będzie zamówić i oczywiście skala, fala tej nienawiści będzie podlegała jakiejś potężnej intensyfikacji.
A my tego problemu i tak nie rozwiążemy. Jeśli chcecie się Państwo zapoznać z materiałami podlinkowanymi, będzie mi bardzo miło. Przedstawiłem tam nową ideę dla zrujnowanego wojną świata, a także wiele innych filmów, które na ten problem, o którym mówię, rzucają jeszcze jaśniejsze światło. Z mojej strony to na dzisiaj wszystko. Serdecznie dziękuję za uwagę. Kłaniam się i do zobaczenia w kolejnym filmie na kanale Króla Pustkowia.